W Stanach Zjednoczonych inflacja spadła, choć w stopniu mniejszym niż oczekiwali analitycy. No można powiedzieć, że jest to sytuacja inna niż w Polsce, bo inflacja wzrosła natomiast, choć nieco w mniejszym stopniu niż właśnie się spodziewali analitycy. O inflacji i polityce banków centralnych będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszko, dzień dobry Państwu.
W Stanach Zjednoczonych inflacja CPI spadła z 6,5 do 6,4. Jak inwestorzy reagują na tę sytuację?
No, ogólnie obraz gospodarki amerykańskiej jest dość ciekawy na ten moment. I myślę, że inwestorzy trochę nie do końca wiedzą, zresztą nawet sam Fed nie do końca wie, jak silna jest teraz ta gospodarka, jak silna jest presja inflacyjna i co z tym dalej zrobić w przypadku Fedu, co z tym dalej będzie w przypadku rynków. Dlaczego? Wydawało się, że jesienią ubiegłego roku, kiedy inflacja zaczęła spadać, pewne wskaźniki makroekonomiczne zaczęły się pogarszać, to rynki wyrobiły sobie taki pogląd, że okej, gospodarka słabnie, inflacja spada, ona spada po części dlatego, że spadają ceny surowców, a do tego mamy tak zwany efekt bazy, czyli odnosimy się do sytuacji sprzed roku, kiedy te ceny
Gdy bardzo rosły ceny samochodów, na przykład bardzo rosły domów.
samochodów, ale też surowców energetycznych, tak jakby wakacje tego roku, znaczy minionego roku, ale też już końcówka 2021 to był okres, kiedy te ceny surowców zaczynały wyraźniej rosnąć. No i teraz ta inflacja z wysokich poziomów zaczęła najpierw szybko spadać. Tak jak powiedziałem, gospodarka jesienią zaczynała wydawać sygnały tego, że mocno słabnie, no więc rynki stwierdziły, ok, dobra, no to Fed może uznać, że odrobił swoją pracę domową, może jakby dać sobie już spokój powoli z podnoszeniem stóp procentowych, a wiadomo, że skoro już przestanie podnosić, to zaraz będzie można mówić o obniżaniu. Jakby i rynki przez ostatnie lata przyzwyczaiły się do raczej takiej, raczej do takiego interwencjonizmu po stronie wspierania ze strony Fed, a nie do dokręcania śruby. Więc jakby przez długi czas mamy takie wypatrywanie za tą zmianą polityki i jeśli pojawiają się sygnały sugerujące ten kierunek, to rynek ochoczo na to reaguje, bo wychodząc z założenia, że nawet jeśli teraz sytuacja gospodarcza jest przejściowo gorsza, to właśnie to pójście w kierunku obniżenia stóp procentowych, być może zatrzymania polityki redukcji bilansu, że to będzie znowu wspierało ceny i przywróci hossę na Wall Street, tak?
I te dane, które dostaliśmy od początku roku, one zaczynają komplikować ten obraz, bo nagle się okazuje, że rynek pracy w ogóle nie chce odpuszczać, a jest cały czas bardzo, bardzo mocny. Inflacja minimalnie spadła, ale znacznie mniej niż rynek sobie oczekiwał i to ma potwierdzenie w zasadzie we wszystkich ważniejszych agregatach inflacji, czy to mówimy o inflacji konsumenckiej, bazowej, czy inflacji producenckiej. A do tego wskaźniki aktywności gospodarczej, szczególnie w usługach, które oddają siłę konsumenta, też zaczęły się poprawiać.
Pojawiły się nawet bardziej jastrzębie prognozy, że będą 3 podwyżki stóp procentowych, każda po 25 punktów bazowych, a nie dwie.
To nawet nie chodzi o to, czy to będą 3 czy 2, no bo wiesz, jak mamy stopy procentowe, które gdzieś tam są już blisko 5%, no czy to będzie docelowo 5, 5,25, to nie ma oczywiście aż tak dużej różnicy. Tu bardziej chodzi o ten kierunek, o to takie momentum w tej polityce. Kiedy na przykład Fed wywiesi białą flagę i zacznie luzować tą politykę. Jakby rynki myślą w tym kierunku, to nie chodzi o tą pojedynczą podwyżkę. No i te dane, które w ostatnim czasie spływają, sugerują, że ten moment się oddala. A co to za tym idzie? Rynek no, musi się liczyć z okresem, dłuższym okresem bardziej restrykcyjnej polityki. A bardziej restrykcyjna polityka niesie za sobą szereg zagrożeń, bo już nie chodzi tylko o to, że ona będzie jednak docelowo jakoś ten popyt schładzać, a więc to spowolnienie gospodarcze, którego na razie nie ma w takim stopniu, jak rynek się obawiał, ale może być za to później, tak? Więc to jest jedna rzecz. Ale druga rzecz jest taka, że taka restrykcyjna polityka może wywołać kryzys rynkowy, bo wysokie stopy procentowe no, mogą sprawiać, że biznesy oparte o wysoką dźwignię finansową, o bardzo tani pieniądz, nagle mogą utracić dostęp do płynności. No i mieliśmy liczne kryzysy. Ogromna bessa z końcówki 2008, początek 2009. To nie był wynik typowo makroekonomicznego procesu, tak? To nie był wynik recesji, która nastąpiła wyłącznie przez zacieśnienie monetarne, bo ono też wtedy było, tak jakby też Fed podnosił stopy procentowe wcześniej regularnie do 2007 roku, ale ten najbardziej bolesny moment to był wynik bankructwa banku Lehman Brothers, w momencie, gdy okazało się, że no jego biznes już jest ciężki do uratowania. Tak? I jakby rynek się boi tego, że w okresie tej restrykcyjnej polityki może właśnie do takiej sytuacji dojść. Im szybciej ona się skończy, im szybciej Fed wróci do obniżania stóp, do druku pieniądza, no to jakby to jest taka fala, która przykrywa te słabe biznesy i jakby ryzyko takiego zdarzenia jest mniejsze. Tak rynek to postrzega. Tak? Także takie dane, które znowu komplikują, mącą nam tę wodę, no nie są przez rynek przyjmowane z jakąś wielką euforią, chociaż dodam od razu, że na razie widać dużo optymizmu na rynku. To jednak jakby to to, co się wydarzyło na początku roku, raczej się na razie tylko zatrzymało, niż jakoś bardzo mocno odwróciło.
Bo Fed zdjął z rynku ponad 100 miliardów dolarów w styczniu, żeby obniżyć inflację. Bo często mówimy o podwyżkach stóp procentowych, a rzadziej mówimy właśnie o polityce monetarnej w tym kontekście zdejmowania ilości pieniędzy z rynku.
Tak, to jest tak zwany quantitative tightening, czyli redukcja bilansu. Przypomnę, że Fed zaraz po, zresztą to już miało miejsce po właśnie tym wspomnianym bankructwie Lehman Brothers, Fed uciekł się do takiej polityki zwiększania sumy bilansowej, która została powszechnie okrzyknięta mianem dodruku i po COVID-zie ten dodruk miał bezprecedensowy rozmiar, w wyniku czego bilans Fedu spuchł do gigantycznych rozmiarów. No i teraz Fed mówi, że no dobra, mamy inflację, więc nie tylko podnosimy stopy procentowe, ale postaramy się ten nasz bilans trochę zredukować, ściągając pieniądze z rynku po to, żeby jakby nie napędzać tej gospodarki poprzez właśnie te efekty rynkowe. No i jakby to się dzieje. Rynkom oczywiście to nie jest w smak, ale Fed nie działa w próżni. Tak jakby poza Fedem na globalnych rynkach mamy inne banki centralne.
No tak, i właśnie Bank Japonii, o czym ty mówiłeś,
Podobne sumy bilansowe do Fedu mają EBC i Bank Japonii. EBC chwilowo jest pasywny, przestał dodrukowywać, więc ten bilans nie rośnie. Od marca będzie ten bilans ograniczać. No i duże pytanie jest odnośnie Banku Japonii, który no tak się ostatnio szamotał trochę. Najpierw ograniczał tą sumę bilansową w taki trochę nieprzejrzysty sposób, ale ostatnio mocno znowu ją zwiększał, żeby bronić swojej polityki.
200 miliardów dolarów.
Tak, ponad 200 miliardów dolarów w styczniu, po to, żeby bronić polityki kontroli krzywej dochodowości. Już nie będę wchodził w szczegóły. Natomiast tutaj również może się to zmienić, bo w kwietniu następuje zmiana prezesa Banku Japonii i jeśli on odejdzie od tej polityki dotychczasowej obecnego prezesa Kurody, a jest dość duża zgoda, że przynajmniej powoli, stopniowo, ale będzie to robić, no to to może mieć bardzo istotny wpływ na rynek. Bo tak jak powiedziałem, rynek nie lubi, kiedy z niego są zabierane pieniądze, woli oczywiście, kiedy na te pieniądze tam napływają. Więc przy takich danych, wracając do punktu wyjścia, przy danych, które pokazują, że gospodarka radzi sobie cały czas solidnie, że presja inflacyjna nie spada tak, jakby można było tego oczekiwać, no to jakby jest przestrzeń do tego, żeby te pieniądze z rynku ściągać. Tak jakby banki centralne raczej będą szły w tym kierunku. Więc mając to wszystko na uwadze, co sobie powiedzieliśmy o tym Banku Japonii, o Fedzie, o EBC, które dopiero ten program redukcji bilansu też zaczyna w marcu, no rynki się po prostu trochę obawiają. No dobra, na razie jest dobrze, ale za chwilę te pieniądze będą odpływać większym strumieniem z rynku i może się zrobić mniej przyjemnie.
To kiedy gorączka inflacji będzie poza nami? Czy to właśnie Fed będzie tym bankiem centralnym, który okaże się najskuteczniejszy w walce z inflacją?
No jakby determinacja Fed jest spora. Powiem uczciwie, że dla mnie zaskakująco spora, bo Fed przez długi czas, zresztą mówiliśmy sobie to w nagraniach z 2021, ignorował tą inflację, kiedy należało ją powstrzymywać. Teraz koszty tej walki byłyby mniejsze. Natomiast faktycznie Fed na razie wydaje się bardzo zdeterminowany i być może wychodzi z założenia, że przy skali zadłużenia amerykańskiego rządu, amerykańskich finansów publicznych, lepiej jest nawet kosztem recesji sprowadzić tą inflację szybko w dół, niż doprowadzić do sytuacji taką, jak mamy teraz, gdzie ta inflacja zostanie, może ona oczywiście spadnie z tych poziomów, które mamy teraz, bo ceny surowców spadają, ale nie spadnie do 2%, tylko będzie takie 3-4%, rentowności obligacji wtedy będą, czyli ten koszt pieniądza rynkowy będzie podwyższony i ta obsługa tego długu będzie trudniejsza na dłuższą metę. Więc na razie Fed wydaje się dość mocno zdeterminowany do tego, żeby tą inflację obniżyć i przy takich danych, które napływają dzisiaj z amerykańskiej gospodarki, wskazuje to na to, że będzie musiał jeszcze tą politykę zaostrzać.
I krótko poproszę o Polsce. No, my mamy inflację bazową 11,9, a Fed walczy przy 6,5. No to jesteśmy w dalece gorszej sytuacji, jak przypuszczam.
To znaczy tak, jakby NBP argumentuje, że ten proces zacieśnienia zaczął wcześniej i stopy procentowe doprowadził do wyższego poziomu, co jest prawdą oczywiście. Naturalnie tutaj można mieć problem z tym, że sam NBP w swoich projekcjach nie pokazuje dojścia inflacji do celu nawet do 2025 roku. No i to jest coś, co mnie osobiście trochę niepokoi. Natomiast no jakby z wielu przekazów płynących z Rady czy od prezesa Glapińskiego wiemy, że tak jak Fed bardziej woli zaryzykować to, że gospodarka sobie źle poradzi, ale inflacja zejdzie do celu, to w przypadku RPP ten bilans jest trochę przesunięty w stronę wzrostu gospodarczego. Tak jakby RPP sugeruje, my nie chcemy zbytnio schłodzić gospodarki, wolimy to, żeby ta inflacja dłużej dochodziła do celu, no bo jakby w polityce pieniężnej nie ma jakby szklanej kuli, tak? Jakby nikt o zdrowych zmysłach czy odpowiednich kompetencjach nie powie, że ta polityka powinna być taka, a taka co do joty. To jest jednak trochę zawsze operacja na żywym organizmie, tak? I jakby podejmujemy pewne ryzyka. Albo jakby ryzykujemy to, że za bardzo schłodzimy gospodarkę, albo ryzykujemy to, że za wolno będziemy ograniczać inflację. I jakby Fed i NBP przyjęły tutaj dwa różne podejścia, tak? Które okaże się skuteczne, no, czas pokaże.
I tak bym na to patrzył. Dla mnie to jest po prostu to, co jakby jako analityk czy ekonomista przyjmuję jako daną, to niesie pewne ryzyka, na przykład ryzyko osłabienia złotego w wyniku tego, że ta inflacja u nas będzie wyższa niż u partnerów handlowych. No i tak w ten sposób należy na to patrzeć i ta inflacja będzie zaskakiwać in plus, nie będzie jakby zbliżać się choćby do celu, no to ta presja na działanie na Radę Polityki Pieniężnej będzie rosnąć.
O tym, czy banki centralne skutecznie walczą z inflacją, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.